Halo, halo, cześć, u nas oczywiście KusarzPL, witam was w kolejnym odcinku z Zagrajmy w Darkwood i dzisiaj spotkam w ogóle na padzie. Myślałem, a spróbuję sobie, zobaczymy jak to będzie chodzić. I teraz tak. Pod którym jest może... Patrzcie. Musimy dostać się tutaj, do utraconego ekwipunku. Więc bez zbędnego pitolenia lecimy. Lecimy od razu sobie, spróbujemy w dzisiejszym odcinku tylko odzyskać nasze EQ. Nie będziemy raczej starali się, wiecie, ogarniać czegoś innego, tylko właśnie po ten ekwipunek głównie, więc tak w sumie też sobie myślę, a zobaczę w ogóle jak na padzie będzie się grało w ogóle, nie? Może akurat coś lepiej będzie. Więc tak myślę, że akurat będzie coś wygodniej. Dobra. Nie ma. Musimy dojść do tego cmentarza, bo tam właśnie żeśmy stracili nasze EQ. Szczęsne. Jak się zmieni bronie w ogóle? A, pod trójką, okej. Jeżeli chodzi o obracanie, to wam powiem, że ciężko. Dobra. Szybko sobie włączamy ekwipunek jeszcze. Lecimy do cmentarza teraz. Powiem wam, że wygodniej chyba na tym. Jednak na tej klawiaturze chyba. Przynajmniej jeżeli chodzi o walkę i jeżeli chodzi o obracanie się. Teraz tak, ja tu gdzieś miałem ekwipunek swój. Aczkolwiek tylko problem w tym, że nie wiem gdzie dokładnie go stworzyłem. Co może sobie użyjemy tą. Użyjemy ją sobie tylko z tego względu, żebyśmy właśnie zdobyli nasz ekwipunek. W plecach, ale tu jest przeczytane.
Teraz pytanie, gdzie jest <laughs> ten nasz ekwipunek, słuchajcie. W ogóle tu jest skrzynka, ja nie wiem, chyba nie zwróciłem uwagi na tę skrzynkę wcześniej, albo i zwracałem uwagę, nie pamiętam. Tak, no i tu nie mamy kodu, nie? O, chyba tutaj coś jest. Ajej. Plecak. Mamy nasz. Okej. Teraz tak. Czy my odzyskamy nasz drugi ekwipunek, który jest gdzieś tam? Że w to wątpię, słuchajcie. O, tutaj patrzcie, znaleźliśmy. Okej. Emki darmowe. Uuu, ciekawie. Dajmy sobie to jakoś dookoła. Okej. Paliła nam się broń też. Będziemy musieli uderzać tej naszej włóczni całej. Kryjówka w Starej Kniei. Patrzcie, tu jest kryjówka. Trujące grzyby sobie zbierzemy oczywiście. Agregat zniszczony mamy. Kolejne grzyby, więc jest gites. Ale całkiem spoczko ten, nie? Całkiem spoczko tutaj teren jest, patrzcie. Kolejna pigułki mamy w ogóle. Czyli mamy stół warsztatowy, tu jest jakaś awarka mam, patrzcie.
Spoko. To się przyda, słuchajcie. Mamy piłę jakąś. Powiem wam tak szczerze, że zaczynam się zastanawiać, czy nie chciałbym się może przenieść do starej kniei. Bo tutaj jest więcej tej przestrzeni, nie? Agregat sobie wyłączymy. Bo szkoda tego paliwa tracić, słuchajcie. Jakieś przejście jest. Flarę mamy. Notka dezercja 1. Kogo oni nam przydzielają? Maciek spierdolił chałupy, przez co on spieprzył coś o jakimś Mareczku. Okej. Okej. Ciekawie. I co to jest? Flara. Flar nie potrzebuję akurat. Są grzyby trujące też. Powiem wam szczerze, strasznie dużo lokacji, jeżeli o to chodzi. Jesteśmy tutaj, dobra. Robimy tak. Kurde, patrzcie, ile tu rzeczy jest. Dobra, zrobimy teraz tak. Rozpalimy sobie ten piec. Pali się ponownie, no i fajnie. Dobra, i bierzemy sobie te itemy stamtąd. Tutaj tylko. Halo, no i te itemy sobie weźmiemy. Flar nie wezmę, okej. Zepsutego grzyba w sumie nie potrzebuję. Sobie wywalę. I tamte flary też sobie chyba weźmiemy. Teraz tak, czy ja bym chciał wracać do... Mamy kryjówkę, nie? To jest w sumie spoko miejsce. W sumie tylko iść tak po skosie i będziemy w naszej bazie. Wiecie co? Przemyślimy to, bo I zginąłem. O mój Boże. Patrzcie, ale jestem tutaj. Ale to całkiem dobrze się składa, że tutaj nie tam, bo nie musimy wracać. Spoko. Mnie nie jest źle, słuchajcie. Dobra. Lecimy szybko do bazy naszej tamtej. Wolałbym tam nie wchodzić teraz. Patrzcie, tak jakby się coś było, tak jakby były te kamyki, nie? No i prawdopodobnie też się przeniesiemy tutaj do starej kniei. On. Fajnie, fajnie. Mogę jakoś przejść tutaj. Okej. Całkiem w sumie sporo itemków zdobyli, kurde. Dobra, trafiliśmy na szczęście. No mówię, jak już się przeniesiemy do tej lokacji, to już raczej nie będziemy się wracać do głuchego lasu, niestety. Raczej mamy praktycznie wszystko ogarnięte. I tyle, nie? Dobra, także wracamy szybko do bazy, bo już to. Także mówię, myślę, że raczej sobie przemyślimy tą, wiecie, tą prowadzkę, nie? Bo to w sumie spoko opcja. Kolejną odblokować sobie, wiecie. Tym bardziej, że tam jest, wiecie, wszystko praktycznie zabudowane. Tu nie jest jak tutaj, że to są dziury w tym i tak dalej, nie? W ścianach i jest cały dom rozwalony, a tamten dom w ogóle wygląda praktycznie, wiecie, jak nówka, nie?
Nie, że ten pies w ogóle tak... Martwy dziku, spoko. Dobra, musimy sobie odłożyć te itemy wszystkie. To sobie musimy odłożyć. Paliwo. Matki. Dobra, teraz tak, odkładamy sobie rzeczy wszystkie. Odkładamy to. Te kamienie w sumie, bo ich też nie potrzebuję. I póki jeszcze mamy czas, to sobie oczywiście rozpalimy piec. I jeszcze dodamy sobie te grzyby trzy, nie? Brakuje nam w sumie niewiele do kolejnej dawki esencji, też spoko akurat. Tutaj mamy wytrych, mamy pałki tutaj, butelki puste. Tu mamy 4 w ogóle, wow. Mało to sobie. To tu tutaj. Flary są po 30, więc spoko je sprzedać. No i 4 pigułki mamy, mamy łącznie 5 pigułek, słuchaj. 4 w sumie pigułki mamy. Dobra, naprawimy sobie przedmiot oczywiście od razu. Potrzebuję 2 i te, spoko. S. I gwoźdź. Te gwoździe i wezmę sobie chyba to. Dobra, idziemy szybko włączyć, kurde, prąd, bo nie dolałem sobie benzyny do tego. Tam ktoś łazi. Dobra, mamy na całą noc, mamy na całą noc paliwa na szczęście. O kurde, mnie wystraszył. Szybko pigułki. Jak on tu wlazł w ogóle?
To było dziwne, no ale dobra. Mamy to. Belkę sobie odkładamy, a odkładamy oczywiście. To też sobie tu odłożę, bo nie potrzebuję tego w ogóle. Już wchodzą. Dobra, jest 24 dopiero. Już jest północ. Patrzcie, jak ten czas leci szybko, co jest? Za szybko leci ten czas, coś się teraz stanie, nie wiem. Jak nic. Nie mam tego już, okej. Coś się zaraz wydarzy. Ewentualnie uciekać z bazy teraz, nie? Jedyne wyjście zaraz będzie takie. Bo już jest trzecia prawie. Zaraz coś tu się pojawi. Patrzcie, jak to się rusza w ogóle wszystko. O mój Boże. Trzecia. Byleby tylko przetrwać do rana, słuchajcie. Byleby tylko do rana przetrwać. Ktoś tu flarę rzucił. Czwarta. Ktoś tu chodzi. Gorsze jest to, że tu jest światło, ale nie widać, czy ktoś tu wchodzi faktycznie. Najgorsze. Jest już czwarta. Już jest piąta prawie. O, o. Ta. Ty, co jest? Ty, pierwsza coś takiego się dzieje, nie?
Uwaga, zaraz będzie 8. Jest kolejny dzień, słuchajcie. Dzień 17 już. To jest grane. Handlarz, siema handlarzu. Mam 575 u ciebie, nie? Cóż ja mogę u ciebie kupić, ziomku? Powinienem u ciebie kupić... Czegoś mi brakuje, żeby pistolet zrobić. Poczekaj chwilę, ziomku. Muszę sobie posprawdzać jeszcze. Jezu, to wszystko mi poprzestawiało. Brakuje mi taśmy. Muszę od ciebie kupić ziomuś taśmę, okej. Masz taśmę za 40, no dobra, niechaj będzie. Ja ci w sumie mogę sprzedać... Ja nic ci nie sprzedam, bo mi wszystko będzie potrzebne, ale na przykład deski nie, złomu też nie potrzebuję. Benzyny na razie też mam wystarczającą ilość, na pewno tak. Na pewno flary ci sprzedam. Ja ci mogę jeszcze sprzedać, kurde. Tych kamieni się w sumie mogę pozbyć. Tyle chyba w sumie na razie. Przedmiot nie. Handluj. Te flary. 180 za flary. Mamy 715 teraz. Moglibyśmy zrobić ostrze siekiery albo coś. Nie, to jakbym wziął i to, to mam 120. No, mogę wziąć, przecież stać mnie, kurde. Czego by nie. Mamy 2300. Brakuje nam w sumie 50. Brakuje nam w sumie tego jednego. Kurde, on już tego nie ma. No, on już tego nie ma. No ale dobra, niechaj będzie. To teraz tak, robimy sobie samopowtarzalny pistolet. Wartość 200. Za ten sierp chyba nawet. O, tak to działa, że nie muszę mieć naboi, okej. Dobra, no to robimy tak. To sobie odkładamy, bierzemy sobie całą broń. Na sumie tych wideł chyba też sobie wezmę cały ten kij. Właśnie, i ten kij chyba sobie od niego jeszcze odkupię, póki zdążę. Cały ten kij. Bo się przyda, słuchajcie, przyda się to na pewno. Dobra. No i mamy. No i to by było na tyle z tego odcinka. Dzięki serdecznie za oglądanie. Widzimy się już w kolejnym odcinku na kanale. Cześć. Czołem.